Na pewno chcemy to zrobić? Jeżeli nie spróbujemy, to się nie przekonamy.
To będą trudne dwa dni.
Całkowicie offline.
Dla nich to będzie jak wieczność.
Ale nie martwcie się o mnie.
Uwierz mi, wyjdzie im to na dobre.
Dalej od telefonu.
Bliżej siebie.
czterdzieści osiem godzin. Dasz radę?
Ciekawostki z życia zwierząt.
Pantki małe, czyli pantki rude oraz koale. Kompletny luz. Zwłaszcza koala. Już naprawdę kompletny luz. Z pantkami rudymi dokładnie to samo. Są absolutnie zrelaksowane. Okazało się, że wędrówki ptaków dzieją się nocą w wielkich stadach, na kilku poziomach, czasem nawet w zmiennych kierunkach, zwłaszcza w dolinach rzek, i to na wielką skalę.
Te i inne tajemnice zachowań w cyklu przyrodniczym Prywatne życie zwierząt w sobotę o osiemnastej pięćdziesiąt. Najważniejsze wydarzenia z życia diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. Jaki wpływ na życie ma wiara? Działania na rzecz potrzebujących, akcje charytatywne i świadectwa wiary. O tym wszystkim w cotygodniowym cyklu Barka w niedzielę o szesnastej trzydzieści pięć w T V P trzy Szczecin.
Relacje i podsumowanie najważniejszych wydarzeń sportowych z regionu, spotkania z wybitnymi sportowcami, sport zawodowy i amatorski, promocja aktywnego wypoczynku.
Zapraszam na blisko półgodzinny magazyn sportowy Telewizji Szczecin.
Podsumowanie tygodnia w magazynie sportowym w T V P trzy Szczecin w każdą niedzielę o osiemnastej.
Chcesz wiedzieć, co wydarzyło się w Szczecinie i regionie w mijającym tygodniu? Mamy dla Ciebie propozycję. W niedzielny wieczór o osiemnastej pięćdziesiąt włącz T V P trzy Szczecin i obejrzyj przegląd tygodnia. Najciekawsze i najważniejsze informacje ze Szczecina i regionu w przeglądzie tygodnia w każdą niedzielę o osiemnastej pięćdziesiąt. Do zobaczenia.
Dlaczego twórcy filmowi wybierają Podlasie na miejsce realizacji swoich produkcji?
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku w Telewizji Polskiej pojawił się serial Czarne Chmury, który przyciągnął przed ekrany telewizorów rzesze ludzi.
Się było małym chłopcem, ciekawiły te ich y, nagrywania, jak na Bindudze, w Paniewie jeździli koniami, karetą. No i to nas interesowało.
Podlaskie w polskim filmie w niedzielę o dziewiętnastej pięć.
Polska stawia pierwsze kroki w morskiej energetyce wiatrowej, dlatego wyruszymy w podróż szlakiem polskiego offshore wind, żeby pokazać naszym widzom, w jaki sposób na Bałtyku powstają morskie turbiny wiatrowe. Relacja z wizyty na budowie farmy wiatrowej na antenie T V P trzy Szczecin we wtorek o siedemnastej trzydzieści.
Festiwal Muzyki Ludowej, Zachodniopomorskie Folkowisko, czternastego września, jedenasta. Teren sportowo-rekreacyjny Mierzynianka. Muzyka, taniec i ludowa tradycja w jednym miejscu. Zapraszają Uniwersytet Ludowy i Gmina Dobra. Miejsce, które łączy pokolenia. Targowisko Manhattan.
Jest osiemnasta trzydzieści.